Witajcie, z tej strony Ququz. Chciałbym Wam dzisiaj pokazać swój najnowszy dobytek, a mianowicie Dodge Viper GTS Coupe z roku 96. Google twierdzi, że to już jest druga generacja Dodge'a Vipera. Od swojego poprzednika różni się przede wszystkim tym, że posiada dach zamontowany na stałe. No ale zrobię specjalne porównanie starszego modelu z tym egzemplarzem i będzie można więcej różnic pokazać. Teraz może przyjrzyjmy się samemu pojazdowi. A jest on według mnie po prostu rewelacyjny. Strasznie kocham ten samochód, kocham ten design. No to co, zacznijmy może od przodu. Tutaj widzimy charakterystyczny dla tej linii samochodów uśmieszek. Przednie reflektory i te tutaj główne reflektory. W formie naklejki mamy migacze. Fajnie, że producent o to zadbał. Jeżeli chodzi o przednią maskę, to już widzimy, że ona ma charakter dosyć sportowy. Między innymi przez te grille i tutaj, jak sądzę, jest to jakiś wylot powietrza potrzebny dla silnika. No i ogólnie charakterystyczny dla tej linii samochodów design maski. Tutaj z boku prezentuje się też bardzo ładnie. Mamy tutaj drzwi, prawda? Drzwi są otwierane i możemy przyjrzeć się temu, co jest w środku. Tutaj z tyłu, no, widoczne są głośniki, widoczne są elementy siedzeń, ale głośniki mamy oczywiście również tutaj w drzwiach. Oczywiście, żeby nie było wątpliwości. Czasem jest tak, że tylko jedne drzwi się otwierają w niektórych zabawkach. Tutaj wszystkie drzwi się otwierają. Ale to nie jest koniec niespodzianek, bo otwierana jest klapa silnika też. O. No i pokazuje ona nam dosyć dużo ciekawych detali tutaj. Mam nadzieję, że będzie lepiej widać. Jak ja robiłem po ciemku, nie, nie po ciemku, jak ja robiłem nocą, to czarne elementy strasznie się zlewają i tylko tak naprawdę za dnia się da coś pokazać więcej. No. Tutaj klapa trochę przeszkadza w pokazaniu wszystkich elementów, z jakich składa się silnik.
Mankamentem tego modelu były te zaczepy, bo ja kupiłem akurat model do składania, czyli musiałem od podstaw wszystko samemu złożyć. Te zaczepy były o tyle nieprzyjemne, że one były trochę przydługawe i w momencie jak tutaj przez dziurę karoserii wkładałem podwozie, zaczep się tutaj zacisnął i nie dało się potem tego podwozia wyciągnąć. Po prostu to było za długie i trzeba było to przyciąć nożyczkami i tam potem doszlifowałem to odpowiednio, ale problemu nie ma. Te zaczepy nie tylko trzymają podwozie, ale też trzymają klapy silnika. Jakby było za długie, to wówczas klapa nie chciałaby się tak ładnie otwierać. A i teraz są trochę problemy, ale powiem wam, że może to i nawet lepiej, bo przynajmniej nie opada sama, prawda? Z tyłu tutaj widzimy koło. Ta powierzchnia za siedzeniami jest z tej strony płaska, ale tutaj jest trochę zakrzywiona, ale to tylko dlatego, że tutaj mamy wlot do paliwa. No i przyjrzyjmy się tyłowi. Piękny tył tego samochodu. Ja musiałem tutaj naklejać naklejki, trochę mi się nie udało w paru miejscach, ale wydaje mi się, że pomimo to prezentuje się dobrze. Zwłaszcza, że jakichś umiejętności specjalnych nie mam do naklejenia. No i mamy rury wydechowe. Wlot paliwa. No. W przeciwieństwie do poprzedniej wersji, bo kiedyś też miałem ten sam model w tej samej skali tego samego producenta, jest parę drobnych zmian. Czyli tutaj chodzi mi głównie o wycieraczki. One są teraz bardziej schowane pod karoserią. I właściwie jeszcze jedna rzecz, co mnie strasznie zdziwiło. Może będzie widoczne. Zobaczymy. Pod spodem pisze zamiast Made in Italy, Made in China. Czyżby Bburago podpisało jakiś kontrakt z Chińczykami? No nie wiem sam. Jak już jesteśmy z dołu, to jeszcze mamy tutaj napis Dodge Viper GTS. Element silnika widoczny z dołu, ten silnik jest cały, nie jest jak w Fordzie Focusie, że tylko dół jest widoczny. Mamy elementy zawieszenia, no i charakterystyczny tutaj wylot dla spalin, prawda? No. Oczywiście nasz pojazd umieścić na podstawce. Tutaj piszę Dodge Viper GTS Coupe. Na podstawce. Możemy przytwierdzić za pomocą dodatkowej śrubki i postawić na półce. Oczywiście, jeżeli ktoś ma więcej modeli, tak jak ja na przykład, to te podstawki trochę będą denerwujące. Ja raczej nie używam podstawek. No ale jak ktoś nie miał jeszcze modelu, właśnie planuje kupić i będzie mieć pierwszy model, to można wykorzystać.
Trochę mi tutaj tło poleciało. Jeszcze korzystając z okazji chciałbym przedstawić kilka uwag. Oczywiście drzwi są zdejmowane, wystarczy pociągnąć na maksa i wtedy się automatycznie odczepiają. Przyczepić też jest prosto, tylko że w momencie, kiedy to się zrobi, no tutaj troszeczkę mi zszedł lakier. No. Nie jest to bardzo widoczne, ale niestety coś takiego jest i trzeba na to uważać. Druga sprawa, naklejki. Trzeba uważać z naklejaniem, zwłaszcza z tyłu. Mi się tutaj trochę rozerwała naklejka. Ojej. Kurczę, co tutaj się stało? No weź, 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 weź. No. Zaraz wrócę. No, udało mi się naprawić. No, akurat lepiej nie naciskać tej części. No ale to wynika tylko i wyłącznie z tego, jak nakleiłem naklejkę. No ale udało się w miarę równo to zrobić. Z przodu tak samo, tu od dołu nie do końca jestem zadowolony, ale ogólny rezultat wydaje mi się, że jest całkiem niezły. Dlatego wydaje mi się, że pomimo iż zabawka jest dedykowana dla dzieci powyżej, no od 8 roku życia, to mimo wszystko wydaje mi się, że ktoś dorosły powinien pomóc w złożeniu tego modelu. Korzystając z okazji, jeszcze spróbuję rozkręcić pojazd i pokazać, jak wygląda od środka. W przeciwieństwie do wersji RT10, tutaj całość mamy przytrzymaną przez 4 śrubki. Również podwozie jest trzymane, jak tutaj otworzymy, przez dodatkowe zaczepy. Sam proces odczepienia jest no, troszeczkę upierdliwy, dlatego wolałbym mimo wszystko zrobić to poza kamerą i dopiero wolałbym pokazać gotowy efekt. Zważywszy, że niestety z jakiegoś powodu tutaj fragment naklejki lubi się odczepiać, ale to tylko dlatego, że naklejka się troszeczkę uszkodziła. Rzeczą zastanawiającą jest fakt, że za każdym razem jak się odkręca śrubkę, na tle, na którym akurat rozkręcam samochód, widać, że te jakby fragmenty śrubki odlatywały. Nie wiem, czy to jest kwestia chińskich śrubek, czy jak. No tutaj nie wiem, czy widać, jest lekko uszkodzona chyba z tej strony ta śrubka. Ale nie no, wkręca się, wykręca, nie ma co się rozwodzić na tym specjalnie. No i mamy model już po rozkręceniu. Jak tutaj już się odczepi te zaczepy, to już reszta w miarę gładko idzie, tylko trzeba uważać. Naklejka się nie odkleiła, nie odkleiła.
No właśnie. Mankamentem w tym modelu jest szyba. Teoretycznie powinna ona wejść... O, nic się nie odkleiło. Powinna ona wejść idealnie tutaj do takich zaczepów. Niestety w praktyce wygląda to tak, że gdybym tak zrobił, wówczas tylna część szyby nie chciałaby tutaj idealnie się nałożyć z tyłem karoserii. Wobec czego jedynym rozsądnym rozwiązaniem jest po prostu włożenie szyby tak. Ojej, nie tak. Już zaraz włożymy tą szybę. O! Włożenie w ten sposób. Dopasowanie tylnej szyby do tyłu. Nie wiem, czy mi się uda dopasować. Najlepiej to zacząć po prostu od dopasowania. O, jest! Jest, tylko że przy kamerze to jest trochę upierdliwa robota. Oho. I dopiero teraz karoserię nałożyć na resztę pojazdu. Inaczej się tego nie da zrobić. Skoro już mówimy o karoserii, tutaj jedynym takim elementem doczepionym jest silnik. Nic nie odleciało, dobra. Silnik. Oczywiście jak ktoś chce, tutaj jest śrubka, można odkręcić klapę silnika. Oczywiście jak ktoś chce, ja akurat nie chcę. No i mamy napisane firma Bburago i coś chyba jakby numery seryjne. No tutaj wlot paliwa. Ojej. Akurat ta część lubi odpadać czasami. Zaraz zobaczę. To powinno być przytwierdzone chyba. Chyba tak, no. No i nie ma co się rozwodzić, no. Karoseria jest, jak każdy widzi. Tutaj jak się już naklei, trzeba uważać, żeby naklejek nie uszkodzić. O. Cudeńko. No i oczywiście część podwozia. No i tutaj widać dokładniej elementy silnika, tak przynajmniej sądzę. Znaczy nie tyle silnika, co wnętrza. Mamy tutaj wszystko to, co Dodge Viper powinien mieć. Nawet logo zadbali o takie detale. Oczywiście no nie tyle krzesła, co siedzenia są niezależne i można było je wczepić po prostu do tej części. To całość jest można odmontować, ale już może nie będę tego robił, bo samo podwozie nie jest jakieś takie, można powiedzieć, ciekawe. Rzeczą, na którą trzeba uważać, to są właśnie te elementy, które udają jak gdyby, jak to się nazywa?
No, które tutaj są mocowane na kołach. W większości firmach po prostu spód jest płaski i szansa, że zostanie to zniszczone, jest mniejsza, a tutaj po prostu jest na pojedynczych jak gdyby rurkach. Te rurki znaczy są ze sobą połączone, wiadomo, no ale jest większa szansa po prostu na uszkodzenie tego. Dlatego też bym raczył was ostrzec. Uważajcie na to. No oczywiście skręcone koła. Tył, jak ktoś jest zainteresowany. Tu jest właśnie tak ładnie płasko, tutaj jest taki coś, ale to tylko dlatego, że tam jest wylot, no, na paliwo. No i to prezentuje się mniej więcej tak. Oczywiście wersja ta SRT 10 jest niemal identyczna. Różnica jest tylko tutaj z tyłu. Najwyższy czas zrobić małe podsumowanie. Cóż, Dodge Viper w skali 1:24 to na pewno piękny nabytek nie tylko dla kolekcjonerów. Na opakowaniu pisze, że zestaw jest niby dla dzieci powyżej 8 roku życia. Natomiast wydaje mi się tak prywatnie, jeżeli chcecie taki model kupić dziecku, proszę bardzo, ale najlepiej by było kupić gotowca. Wówczas nie będziecie musieli tracić czasu na naklejanie naklejek, ani nie będziecie się głowić, w jaki sposób kilka tutaj upierdliwych elementów wsadzić. Mimo faktu, że jest firmy Bburago, czyli wydawałoby się, że produkcji włoskiej, okazuje się, że maczali w tym palce Chińczycy. Tak samo jeżeli tutaj chodziło o ten odpadający lakier, to znaczy nie odpadający, tam po prostu jest dosłownie dwa punkciki, bo po prostu wziąłem drzwi i wyciągnąłem, ale to tylko dlatego, że wtedy bawiłem się z szybą. Ale już wy nie musicie się tym martwić, bo wam już mówiłem, w jaki sposób wsadzić szybę, po prostu na chama wsadzić na nadwozie i potem na tą karoserię, tylko trzeba uważać, żeby tutaj tył się idealnie pokrywał, no i tyle. No niestety są zaczepy, ale te zaczepy nie chwytają szyby. Tak samo problem był tutaj z tymi zaczepami. Czyli można powiedzieć, że są tutaj pewne problemy, ale te problemy można w jakiś sposób rozwiązać.